Kolejny wykład będzie poświęcony roli kobiet w biznesie, czyli przywództwo związane z funkcją kobiet. Zacznę może od prezentu, który rząd Niemiec zrobił kobietom, przynajmniej w rozumieniu rządu niemieckiego, na 8 marca 2015 roku. Otóż zobowiązano wszystkie spółki giełdowe, że 30% miejsc w radach nadzorczych powinny zajmować kobiety. Oczywiście można do tego podejść tak formalnie na zasadzie parytetu, natomiast myślę, że dużo ważniejsze są kompetencje merytoryczne i takie zdroworozsądkowe podejście do tego zagadnienia. Myślę, że nie płeć jest kluczowa, jeżeli chodzi o pełnienie tych funkcji przywódczych, ale właśnie kompetencje. Oczywiście świat opiera się na stereotypach i w tych setkach czy milionach lat istnienia wykształcił pewne wzorce. Bardzo ładnie to skomentował Gladwell, mówiąc, że mężczyzna nadaje się od razu, natomiast kobieta musi udowodnić swoją przydatność. Mówiąc o roli kobiet w biznesie, no pewnie na wstępie trzeba podkreślić, że sytuacja kobiet jest o wiele trudniejsza, bo muszą przezwyciężyć różnorodne stereotypy, które w naszych głowach od tysięcy lat pewnie istnieją. Natomiast badania pokazują, że współpraca mężczyzn i kobiet daje bardzo dobre efekty. Przeprowadzono badania na rynku akurat przedsiębiorstw modowych, gdzie okazało się, że jeżeli w zarządzie jest kobieta i mężczyzna, to funkcjonowanie tego przedsiębiorstwa jest o wiele bardziej skuteczne i daje lepsze efekty. Jeżeli byśmy tak do tego podeszli, że uzupełniamy swoje talenty i swoje możliwości, one w dużym stopniu są oczywiście indywidualne, natomiast trochę inaczej funkcjonują kobiety i trochę inaczej funkcjonują mężczyźni. Kobiety są o wiele bardziej wielozadaniowe. Kobiety mają większą wrażliwość społeczną. Mówi się o tym, że kobiety też obdarzone są intuicją z uwagi na połączenia między lewą a prawą półkulą mózgu. Natomiast mężczyźni łatwiej podejmują decyzje i są bardziej stanowczy, jeżeli chodzi o podejmowanie decyzji. A zatem jeżeli się połączy te cechy mężczyzn i kobiet, to efekty mogą być znakomite. Kolejna kwestia, która jest związana z przywództwem kobiet w biznesie, dotyczy tak zwanej koncepcji szklanego sufitu. Otóż dwie autorki opisały swoje przeżycia i swoje przemyślenia dotyczące ich roli w biznesie jako liderek i one zakwestionowały tę koncepcję szklanego sufitu, tytułując swój artykuł Kobiety w labiryncie władzy. Odwołują się do tego, że jednak uwarunkowania funkcjonowania mężczyzn i kobiet to są dwa różne światy. Solidarność mężczyzn jest dużo większa niż solidarność kobiet. I to jest jeden z powodów, dla których rola kobiet jest też trudniejsza w biznesie. Kolejna kwestia to gremia, w których zapadają różnorodne decyzje. Otóż kobiety rzadziej polują, rzadziej chodzą na mecze, rzadziej łowią ryby, a często na tych spotkaniach, na których są mężczyźni, zapadają różnorodne decyzje dotyczące awansów czy ewentualnie kierunków rozwoju. Więc mając na uwadze te uwarunkowania, które są, można zastanowić się nad tym, w jaki sposób kobieta może zwiększyć swoje szanse na to, żeby być dobrym liderem. I otóż jest kilka takich zaleceń praktycznych. Jest to kwestia koncentracji na tej stronie merytorycznej, czyli bardzo dobre przygotowanie od strony znajomości rynku, znajomości klientów, żeby podejmować właściwe decyzje. Kolejna rzecz to tak zwane atrybuty władzy, a zatem dobrze wyposażony gabinet, odpowiednio duży ten gabinet, to powoduje, że łatwiej będzie postrzegana kobieta jako lider. Kolejna kwestia to jest przekonanie bardzo często podmiotów otoczenia. Są oczywiście branże, które są no, wyjątkowo wrażliwe na rolę kobiet. W cudzysłowie oczywiście chciałem powiedzieć tak zwane branże męskie albo branże, które są związane z różnorodnymi stereotypami. Na przykład kobieta jako dyrektor szpitala no, będzie bardzo często kwestionowana przez lekarzy, którzy w większości będą mężczyznami. Jeżeli będzie to rynek budowlany, gdzie większość to są mężczyźni, kobiecie na pewno będzie trudniej, bo na początku będzie musiała udowodnić jak gdyby swoją przydatność i przebić się przez te różnorodne stereotypy i bariery, które się pojawiają. Poza tym wszystkim, o czym wspomniano dotąd, chciałbym jeszcze dołożyć kwestie dotyczące własnego wyglądu, przygotowania się do pełnienia funkcji lidera. Ja myślę, że tutaj film Żelazna Dama, pokazujący rolę Margaret Thatcher w biznesie, w polityce, wskazuje, jak ważnym elementem jest odpowiedni wygląd. I tutaj no, z pełną odpowiedzialnością trzeba o tym powiedzieć, że to pierwsze wrażenie ma duże znaczenie. A zatem kobieta, która przejmuje władzę, powinna zadbać o to, żeby mieć odpowiednią fryzurę, odpowiednią garsonkę, odpowiednie buty, tak żeby podkreślić autorytet z którym się pojawia. Kolejna kwestia to będzie kwestia brzmienia głosu. I to obydwie autorki z cytowanego artykułu przyznają, że praca z logopedą, obniżenie głosu o całą oktawę powoduje, że skuteczność w biznesie jest dużo większa. Logopeda potrafi obniżyć brzmienie głosu o całą oktawę. I kolejna kwestia to uzyskiwanie elementów wsparcia. Jeżeli prezes danej instytucji może delegować kobietę albo przedstawić ją i swoim autorytetem potwierdzić, że ona jest delegowana do tej funkcji, to jest to rozwiązanie właściwe. Kolejna rzecz to może być wsparcie z działu kadr, z działu HR, który również będzie wspierał kobietę na tym stanowisku i w zakresie tej odpowiedzialności, którą ona podejmuje. Dwie rzeczy jeszcze, no, można powiedzieć osobom, które decydują się na pełnienie tej funkcji lidera. Pierwsza rzecz, żeby się nie przejmować plotkami, żeby nie przejmować się różnymi złośliwymi uwagami, których dookoła trochę będzie się pojawiało. Po prostu koncentrować się na zadaniach i wypełniać tę rolę, która do nas należy. Jeżeli jesteśmy kobietami, nie obrażać się na drobne rzeczy i nie brać tego specjalnie pod uwagę, co oczywiście nie jest takie proste, bo mamy większą albo mniejszą odporność psychiczną, ale nie tak, żebyśmy w ogóle na nic nie reagowali. I wreszcie jest to też kwestia wyboru, bo jeżeli jeszcze raz można odwołać się do Margaret Thatcher, to wszystko to, co ona osiągnęła jako lider, to przełożyło się na brak kontaktów rodzinnych, brak tego ciepła, który jest związany z wychowaniem i wykształceniem dzieci. Myślę, że takie i podobne refleksje pojawią się, kiedy zajrzycie Państwo do materiałów, które zostały przygotowane do tego wykładu poświęconego roli kobiet w biznesie, roli kobiet na tych stanowiskach przywódczych leadership. Dziękuję bardzo za uwagę.